Jeruzalem, Księga Życia, sobota 15 maja. Aby otworzyć się na prawdziwą ciszę miłości, trzeba czasem zacząć od rozmowy. Idź, upomnij przyjaciela. Może nic nie uczynił, a jeśli uczynił, już nie powtórzy czynu. Idź, upomnij bliźniego. Może nic nie powiedział, a jeśli już powiedział, aby nie powtarzał. Idź, upomnij brata, często bowiem rzuca się oszczerstwa i nie wierz każdemu słowu. Często się spotykamy, ale nieświadomie. Któż nie zgrzeszył językiem? Żyj ciszą pełną ufności, wolną od wewnętrznego szemrania i podejrzeń. Poza tym bądź powściągliwy. Człowiek mądry potrafi milczeć aż do właściwej chwili. Mów, gdy jest to konieczne, streszczaj się, mów wiele przy pomocy niewielu słów i umiej sprawić, aby cię usłyszano, a zarazem umiej także milczeć. Im więcej słów, tym większa marność. Co człowiekowi z tego przyjdzie?